Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, nazywam się Grzegorz Kapica, reprezentuję Stowarzyszenie dla Powiatu. Konkretnie stowarzyszenie zarejestrowane jest w powiecie sokólskim, ale można powiedzieć, że reprezentuję całe województwo podlaskie. Szanowni Państwo, tak jak tutaj Pan wspomniał, że w skali kraju Polska pozostaje liderem, jeśli chodzi o w Europie, tak, produkcji jagód, ale zrozumiałem nawet, że i również na świecie, tak?
W niektórych gatunkach.
W niektórych, bo tak, tak.
Porzeczka, aronia.
Szanowni Państwo, z tego co ja znalazłem, to jest tak, uprawy przekraczają sto sześć tysięcy hektarów, tak, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku takie dane pozyskałem, ale główny problem, który tutaj się pojawia i który również pojawia się w województwie podlaskim, jest to brak rąk do pracy. A jak brak rąk do pracy, województwo podlaskie nie miało z tym problemów, jeśli chodzi, nie miało z tym problemu, jeśli chodzi o pracowników sezonowych, ale w momencie, kiedy Prawo i Sprawiedliwość zaczęło zamykać granice, trzeba też przyznać, że rząd, nowy rząd również podtrzymuje tę decyzję i nie wiem, czy Państwo tutaj wiecie, jeśli chodzi o zamkniętą granicę w województwie podlaskim, to to dotyczy, zamknięte przejście graniczne, to dotyczy tylko województwa podlaskiego. Państwo w, są tutaj też z, Lub- z województwa lubelskiego. Oczywiście jakby cieszymy się, korzystajcie z tego, ale my jesteśmy bardzo tym zainteresowani, żeby ktoś nam odpowiedział, z jakiego powodu i kto za tym chodził, że zamknięto granicę tylko i wyłącznie w województwie podlaskim, bo argumenty, które mówią o bezpieczeństwie, nas nie przekonują. Dlaczego? Dlatego, że nielegalna migracja według danych statystycznych absolutnie nie odbywa się przez legalne przejścia graniczne. Więc ten argument, że to nielegalna imigracja i niebezpieczeństwo nas nie przekonuje, ponieważ można zajrzeć do danych statystycznych. Absolutnie nie ma możliwości. Były marginalne przypadki, to jest zero przecinek zero jeden procent, gdzie e, ktoś na podrobionych papierach, zero przecinek zero jeden procent w, w skali całego roku, że ktoś na podrobionych papierach próbował przejść przez legalne przejście graniczne. Chciałbym, szanowni państwo, powiedzieć tutaj, a propos, to jest jeden problem, jeśli chodzi o ręce do pracy w województwie podlaskim, ale to jest również spadek sprzedaży detalicznej. My mamy w województwie podlaskim spadek sprzedaży detalicznej pięć i cztery procent, pięć i sześć procent i uwaga, ktoś powie niedużo, ale to jest dziewięćset siedemdziesiąt dwa miliony złotych. To jest prawie miliard złotych wyparowała z Podlasia z tytułu tylko i wyłącznie handlu detalicznego. To ma bardzo duże przełożenie, jeśli chodzi, my jesteśmy regionem naprawdę różnorodnym i do nas Białorusini przyjeżdżali na bardzo różne zakupy. W tej chwili przez to przejście graniczne, które jest w Lubelszczyźnie, województwo lubelskie według danych statystycznych pozyskanych z Urzędu Statystycznego rok do roku, województwo lubelskie z kolei korzysta na tym, bo ma wzrost piętnaście procent. Czyli proszę Państwa, jakby ja nie, żeby była jasność, nie chodzi o to, że ja mam pre...
Tak, ja nie mam nic do Lubelszczyzny, tylko my jakby czujemy się tutaj jako województwo bardzo poszkodowani. Próbujemy robić różne rzeczy, próbujemy uczestniczyć, rozmawiać z politykami, uczestniczyć w różnych, w różnych rozmowach, tak, czego tutaj jestem też dowodem, ale naprawdę nikt nam nie potrafi odpowiedzieć, dlaczego Podlasie zostało całkowicie odizolowane od Białorusi, gdzie z tą samą Białorusią przejście w Lubelszczyźnie bez problemu się odbywa. I teraz kolejna sprawa, kolejny argument, jaki słyszymy od ministra Siemoniaka, jest taki, że no, Poczobut siedzi już pięć lat w więzieniu, tak? No to jeśli to ten argument Poczobuta przedsiębiorcy by zrozumieli. Wiadomo, no to jest Polak, który, którego państwo Białoruś przetrzymuje i chcemy doprowadzić do sytuacji takiej, zmuszając zamkniętą granicą do jego wypuszczenia. Ale przecież w województwie lubelskim jest otwarte i tak naprawdę Białoruś absolutnie nie dostała pstryczka w nos w żaden sposób, bo ten cały ruch, który był przez Podlasie, odbywa się teraz przez przejście graniczne w Terespolu. I teraz, jak państwo możecie tutaj bliżej jesteście, to widzicie, że tam w tej chwili Polacy na Białorusi, aby odwiedzić swoje rodziny, to muszą wstać w czterdziestoośmiogodzinnych kolejkach w uwłaczających warunkach. Ja naprawdę mam gorącą prośbę do państwa, aby poruszyć ten temat, może nawet nie tutaj na zespole parlamentarnym, ale również na komisji, żebyśmy, żebyście państwo naprawdę zauważyli ten problem, bo ja mam wrażenie, że czasami podlascy posłowie wiedzą, znają ten problem, tylko nie mogą gdzieś tam się przebić z tym dalej, ale ja mam nadzieję, że być może tutaj państwa inicjatywa i państwa pomoc w tym, żeby ktoś przynajmniej nam odpowiedział, dlaczego my, no ktoś musiał za tym chodzić, że jednak, ja mówię, no Prawo i Sprawiedliwość to zapoczątkowało. No nie wspomnę, że premier Donald Tusk, będąc w województwie podlaskim, miał takie pytanie i obiecał, że jedno przejście graniczne postara się otworzyć. To się nie wydarzyło, ale nie chcę zanosić tutaj pretensji, my, bo cały czas są w tej chwili, my spotykamy się z wojewodą, są rozmowy o rekompensatach, te rekompensaty naprawdę nie, nigdy w życiu nie, nie są na poziomie miliarda złotych. One nigdy takie nie będą, tak? I tak naprawdę my byśmy woleli, żeby to przejście graniczne otworzyć, przynajmniej jedno, i nie mówimy o żadnych rekompensatach. Ja przepraszam, że tak długo, ale
Może właśnie, jeżeli można, ponieważ mamy kilka tematów.
dobrze. Okej, to ja jakby chciałbym, żebyście państwo tylko, wręcz nawet może nie proszę, błagam, żebyście państwo gdzieś ten temat poruszyli, tej zamkniętej granicy, bo to temat rąk do pracy to jest jedno i to tak jak tutaj widzimy, Podlasie naprawdę zmaga się z tym problemem, z sezonowymi pracownikami. Chcieli... Cała, tak, no ale teraz Podlasie dodatkowo, bo my mamy, zamknęliśmy się całkowicie na, na, na Białorusinów. Jakby państwo mogli, proszę bardzo, żeby...
Jeżeli, okej, jeżeli można, to chciałem też powiedzieć, że proszę pamiętać, że ta migracja następuje w różnych kierunkach. Ja akurat reprezentuję Dolny Śląsk i proszę mi wierzyć, że mieszkańcy Dolnego Śląska pracują w Niemczech i w Czechach.
Musicie Państwo to też wiedzieć. I to jest problem, to jest problem europejski, to nie jest problem jednej granicy czy jednego regionu i województwa. Bardzo dobrze, że podnosi Pan ten temat, bo równe traktowanie poszczególnych regionów, bo to ja, ja odbieram to, o czym Pan mówi, tylko nie jest to głównym naszym przedmiotem naszego posiedzenia zespołu.
Właśnie, chodzi o równe traktowanie, tak, bo to jest niesprawiedliwe. Ja to rozumiem, ale ja chodzę gdzie mogę.
Dziękujemy. Jesteśmy członkami również, tak jak siedzimy, Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Dziękujemy za zwrócenie na to uwagi. W momencie, kiedy będziemy planowali kolejne tematy posiedzeń, na pewno to będzie brane pod uwagę, bo będziemy taki temat poruszali.
Ale czy ten temat, na przykład, który ja dzisiaj poruszyłem, czyli jakby to rozumiem według pana słów, to już jakby nie, nie, nie ma możliwości poruszenia go gdzieś dalej, czy, je, czy nie zamykamy ten temat?
Nie, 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 nie.
Czy zam...
Źle pan mnie, źle pan mnie zrozumiał.
A, czyli nie. Dziękuję. Dobra, to dziękuję. No bo właśnie chodzi o to, żeby to...
Żeby wprowadzić do tematyki pracy komisji, to musimy ją zatwierdzić, przegłosować i wtedy jest to oficjalne, nikt tego nie podważa.
Dobrze.
Zapraszamy wszystkich reprezentantów poszczególnych resortów i wtedy mamy tą dyskusję dużo szerszą.
Bardzo dziękuję i mam nadzieję, że takie zaproszenie to... By... My mamy naprawdę twarde dane od wielu lat, jak to wygląda rok do roku i możemy to przedstawić. Także dziękuję i przepraszam, że tak długo.
Nic się nie dzieje. Ja uważam, że też ten temat jest ważny z punktu widzenia y, mieszkańców województwa podlaskiego, bo to jest temat trudny. No, to jest trudny temat y, granicy.
Co do kwestii granicy w województwie podlaskim, to ci pracownicy nie są tylko na plantacjach, to są też pracownicy wykwalifikowani. Pronar, Metalfach, Samasz, to są czołowi polscy producenci, resztka polskich producentów maszyn, maszyn rolniczych, gdzie tak naprawdę wszystko zostało gdzieś tam zlikwidowane. Te firmy powstały tak naprawdę po osiemdziesiątym dziewiątym roku w głównej mierze, tak? I tutaj potrzeba też inżynierów, potrzeba tokarzy i tak dalej. I z racji tej bliskości z Białorusią, to po prostu to nie było jakiegoś większego problemu. Ci pracownicy przyjeżdżali, a na weekend wracali do rodzin. Też kwestia taka, też posiadam rodzinę w Grodnie, bo z racji tego podziału po tej linii Curzona, no wyszło tak jak wyszło, te rodziny zostały podzielone i tu trzeba też na to w tą stronę spojrzeć, bo ja nie widzę innej takiej tej.
Y, ale tak słowem.
Minutę, nawet nie dłużej. Jedno pytanie, czy państwo są w stanie na przykład zorganizować, żebym ja tutaj nie, nie wpychał się jakby trochę nie w temacie, bo ja czuję, że to jest jednak w temacie, ale państwo mówicie, że nie. Spotkowa- spotkać, zorganizować spotkanie z premierem? Bo ja wiem, że ja wiem, że my jako przedsiębiorcy, bo my jesteśmy też stowarzyszeni, moglibyśmy wiele argumentów podać za tym, o tym, o tym, co tutaj mówiłem i nie tylko chodzi o rynek pracy. Czy jest taka możliwość? Krótkie pytanie, dziękuję.
Na ten moment nie ma.
Dziękuję.
W celu, w celu rozluźnienia, że tak powiem,
Wiecie. Natomiast bardzo poważnie będę analizował od poniedziałku i mam nadzieję, że w ciągu kilku dni będę gotowy z pewnymi propozycjami, ale musimy to przeanalizować, czy możliwe jest odblokowanie jednego przejścia.
Ale myślę tutaj o, o, o Bobrownikach. I to podobno by odblokowało część, istotną część tego polskiego małego, średniego biznesu związanego z wymianą bezpośrednią, handlową człowiek do człowieka między Białorusinami a Polakami.